Sprzęt na wyjazd nad morze do spakowania w te dwie sakwy i torbę. Cienka kurtka, polar, spodenki do jazdy na rower, bielizna na rower, bielizna do chodzenia. Te są fajne, w muminki. Kąpielówki, mały ręcznik, duży ręcznik, czapka, osłona na kark, na twarz, yy, rękawiczki, buty rowerowe, apteczka, telefon komórkowy, gaz pieprzowy, scyzoryk i krzesiwo, dokumenty, karta bankomatowa, gotówka. Wiadomo, nad Bałtykiem gotówka rządzi. Linka do zapinania roweru, kask, zestawy takie naprawcze, trytki, łatki do dętek, okulary, rękawiczki ochronne, imbusy, przeduszka do imbusów z nawiniętą szarą taśmą, spinka do łańcucha, przedu-, yy, adapter na gruby wentyl do pompki, dętka, łyżki do zdejmowania opon, smar do łańcucha, elektronika, yy, lampa czołówka, powerbank, ładowarki, baterie do GoPro, ładowarka do telefonu, kurtka przeciwdeszczowa, cztery pary skarpet, cztery t-shirty, dwie koszulki do jazdy na rowerze, krótkie spodenki, długie spodnie, zegarek, jedzenie liofilizowane, jedna porcja, baton, kuchnia, w środku jest yy, kartusz z gazem i yy, palnik, to jest garnek, sztućce, klapki, papier toaletowy, chusteczki higieniczne, kosmetyczka z kosmetykami, buty, namiot, poduszka dmuchana. Tutaj mamy Matę samopompującą i śpiwór. No i mam nadzieję, że to wszystko się zmieści. Jak nie, to trzeba będzie coś zostawić, a pewnie po powrocie okaże się, że zabrało się czegoś za dużo, a czegoś się zapomniało. No zawsze to tak jest. Może jeszcze wezmę drugi telefon komórkowy. Zobaczymy, jak będzie z miejscem. No i oczywiście jeszcze są bilety. A, bilety kosztowały... Bilety kosztowały sto dwadzieścia siedem złotych, dwa bilety, plus dwadzieścia złotych bilet na rower. W sumie sto czterdzieści sześć złotych to jest koszt wyjazdu dwóch osób z dwoma rowerami, pociągiem, drugą klasą Intercity. Średnio to Intercity, bo jedzie ponad siedem godzin, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może szybko zleci.